Cześć, Maja Marzena Rostkowska
i Gosia Bochińska.
Serdecznie Was zapraszamy na warsztaty Zobaczyć w innym świetle, w którym połączymy sztukę i
Focusing, sztukę pauzowania.
Dowiecie się, jak w chwili koncentracji, skupienia i dania sobie czasu można pomalować, co z tego wynika, ale także Gosia przeprowadzi z Wami serię procesów
doświadczenia takiego schodzenia w głąb siebie, które jest powiązane z odczuwaniem tego, co w nas jest, nie z głowy, nie z myślenia, tylko z tej wielkiej, głębokiej wiedzy, która jest jakby w brzuchu. Jak byłam w szkole, to mój tata do mnie zawsze mówił: słuchaj uchem, a nie brzuchem. A tu będzie odwrotnie. Będziemy słuchać brzuchem.
I malować serca. Serdecznie zapraszamy. W opisie filmiku jest dokładnie data naszego spotkania. Do zobaczenia!